Tak sobie pomyślałem, no bo w sumie to niby dlaczego niby nie. Prawda? No sądzę, że i owszem tak. Dlatego też ja zdaję sobie sprawę z tego, że moja facjata nie jest najatrakcyjniejszą buzią, jaką w życiu widzieliście. Ja o tym wiem, wy o tym wiecie, to już sporo osób o tym wie, prawda? No właśnie. Miałem rozmowę z księdzem na temat tego, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. No i tak sobie pomyślałem, kurczę, o co tutaj chodzi? Jak mam kochać kogoś innego niż ja, tak jak kocham siebie? Czyli jak? No jak? Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, to nie jest miłość. Hmm. Nie jest. Tak sobie pomyślałem, no dobrze. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, to nie jest miłość. To prawda. Nie rób drugiemu, co tobie niemiłe, to jest, wskazuje na postawę całkowicie pasywną. Nie rób, nie działaj, nic nie rób, co tobie niemiłe. To jest postawa całkowicie pasywna. Mm, to z miłością nie ma nic wspólnego. Co natomiast, co natomiast ma? Otóż rób drugiemu, co tobie miłe. Gdzie tutaj może się zapalić lampka? Hmm, czyli co? Czyli on lubi, znaczy nie, no ja lubię dostawać ciastka.
Świadczy to o tym, że ja powinnam prezentować ciastka innym, swojemu lubemu na przykład, albo komukolwiek innemu. Tak, właśnie tak. Ty lubisz dostawać ciastka, prezentuj ciastka innym. Tak jak ty lubisz się dostawać, tak z pewnością inni również będą się cieszyć z takiego podarunku. I o to właśnie chodzi. Rób innemu, co tobie miłe. Tylko tyle. I to jest kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Czyli rób innym to, co ty sam chciałbyś, aby inni czynili tobie. To jest tak proste. To jest tak banalnie łatwe. Kolejna rzecz. Bo po śmierci będziemy rozliczani tylko z miłości, nie z przelewów, nie kurczę z czegoś tam jeszcze, nie. Tylko miłość się liczy. Czyli rób innemu tak, jak sam chciałbyś, aby tobie robiono. I teraz wszystkim mężczyznom śpieszę z odpowiedzią. Nie, nie, nie. Nie, nikt ci nie będzie obciągać, bo ty lubisz. Skoro lubisz, to może najwyższy czas, żebyś ty innym też dawał tego rodzaju przyjemność. Ale umówmy się, homoseksualizmu nie chcemy. Dlatego też Znajdź sobie inny sposób zadowalania innych. Jeżeli ty chciałbyś, żeby ktoś tobie za, za, za przeproszeniem obciągał, to naucz się wykazywać chęć. Mm, chęć. Chęć. Naucz się po prostu okazywać innym lizanie patelni na przykład. To jest głupia nazwa, ale taka została przyjęta, nie wiem czemu. Naucz się lizać patelnię, patelnię na potęgę i wtedy licz na to, że tobie również się przytrafi coś takiego. Tyle. Kolejna sprawa, bo już to zamykamy. Odrzucamy zupełnie temat lizania patelni lub robienia fellatio. Dobrze, w takim razie kolejną sprawą jest to, jak ludzie rządzący nami, Tusk, Kaczyński, Morawiecki, prezes Banku Polskiego, nie pamiętam jak on się nazywa, to jest nieistotne. Oni wszyscy mają coś z głową, bo wszystkie cmentarze na całym świecie milcząco krzyczą, czyli niemo krzyczą.
Odejdziesz z niczym w ciszy. Rozumiesz? Odejdziesz z niczym w ciszy. To znaczy, nie zabierzesz ze sobą niczego. Nie będziesz mógł, nie będziesz móc zabrać swoich miliardów na koncie, które masz. Nie będziesz móc ich zabrać ze sobą. To wszystko przepadnie. Bye bye, nie ma. Tyle. Odejdziesz z niczym w ciszy. To jest być może smutne, ale to jest piękne w gruncie rzeczy, że nie możemy nic, nie możemy nic zabrać ze sobą z tego świata. Ale pocieszę was, będziemy rozliczani z miłości. Im więcej miłości okazywaliśmy, tym większą zapłatę otrzymamy. Teraz ktoś sobie myśli, zajebiście, ja, gwiazdy porno muszą mieć naprawdę fest. Tylu kurczę facetów obciągały, to one muszą mieć fest. Ale nie wydaje mnie się. To była tylko praca zawodowa i to nie ma nic z szerzeniem miłości. Ani prostytucji, ani nic. To nie ma nic wspólnego z miłością. Czyli odejdziesz z niczym w ciszy, rób drugiemu, co tobie miłe. To powinno być z, nie saldo, tylko to powinno być Zapisane w głowach wszystkich. Chcesz otrzymywać? To to dawaj wszystkim dookoła. I pamiętaj, będziesz rozliczony z miłości, czyli ze służby innym, czyli z miłowania innych, tak jak sam siebie miłujesz. Tyle. Zapraszam, polecam. Bajo, Jacek Zagórski. Trzymajcie się ciepło i papa. Bye. Pa. Shalom, kochani. Shalom.